Cześć, witajcie z tej strony kanału JP Kozak i witam was na kolejnym odcinku na tym kanale. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam top 5 skinów z okazji nowego chińskiego roku. Zacznijmy sobie tutaj od odebrania darmowej nagrody z tej okazji. I to jest 400 token doublera, o plus 60 jeszcze tutaj elegancko się składa. Teraz możemy przejść do odcinka, więc tak, na piątym miejscu znajduje się skin do Barleya, mistrz kołysania Barley. No i zobaczcie, tutaj jakieś sztuki walki pokazuje i w ogóle. No i jak sami możecie zobaczyć, nawet możecie go sobie kupić, chociaż ja sam go nie będę kupywał, ale jak tam chcecie, bo jest promocja teraz ze 149 na 109 gemów. Na miejscu czwartym znajduje się skin do Edgara. Jest to Orochi Edgar. No i jak widzicie sami, tutaj też jest promocja ze 149 gemów na 109, jest przecena i mamy plus wyjątkową odznakę do niego jeszcze. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Może nie jest jakiś najładniejszy, ale okej. Dobra, przejdźmy sobie teraz do top 3 najładniejszych skinów z okazji chińskiego Nowego Roku. Na trzecim miejscu znajduje się skin do Bulla, jest to kosmiczny wół Bull. I tutaj mamy dosyć dużą przecenę, bo aż ze 149 gemów na aż 79 gemów, więc to jest mega wielka przecena, ale zagrajmy sobie arenę treningową. No, zobaczcie, jak on się prezentuje. Jest on w ogóle białym skinem i to jest bardzo rzadki skin, jeżeli chodzi o to, bo nigdy nie widziałem, żeby jakiś skin był biały. Dobra, ale zobaczcie tą animację strzelania, takie niebieskie pociski, no takie neonowe te pociski są, nie? Ale dobra, zobaczmy animację ulta teraz. Jak możecie zobaczyć, on tak śmiesznie chodzi. Fajne to jest. Zobaczcie, on chodzi, on się nie przesuwa jakoś, tylko chodzi. No, skinek jak najbardziej 10 na 10, ponieważ mało jest skinów praktycznie całych białych Brawl Stars. Nie wiem, każdy gardzi tym skinem, ja go jak najbardziej polecam. Jest teraz przecena na niego 79 gemów, jak widzicie. No i polecam go kupić, fajny skin. Ja niestety nie mam gemów, więc go nie kupię, ale jakbym zebrał, może mi się jakieś zbiorą tam z karnetu jeszcze, to może kupię. Na drugim miejscu jest skin do El Primo. Jest to El Tigro. No i tutaj mamy plus wyjątkową odznakę. Tutaj też jest przecena ze 149 gemów na 109 gemów. Testował go nie będę ani nic, ponieważ we wczorajszym odcinku go testowałem i sami możecie wpaść na niego. Tutaj przypinam wam odcinek po prawej stronie na górze. Możecie sami zobaczyć, jak się prezentuje ten skin i w ogóle. A my przechodzimy do miejsca pierwszego i jest to skin do Spike'a, Mroczny Lord Spike. Jak widzicie, on naprawdę przekozacko się prezentuje i ja chyba go kupię. Jest przecena ze 149 gemów na 79 gemów i zobaczcie, tutaj mamy wyjątkową odznakę, jest ona naprawdę ładna.
Dobra, wypróbujmy sobie go. Jestem bardzo ciekawy, jakie ma animacje i w ogóle jak on się prezentuje tutaj w gierce. No, zobaczmy. No, animację ma ekstra. No, taka bomba leci. Taki granat albo coś takiego. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. Możecie napisać w komentarzach, ale zobaczcie, jak to fajnie leci. Dobra, zobaczmy ulta. No, animacja jest taka sama praktycznie jak przy zwykłym strzale, ale jest ciemniejsza. I zobaczcie to, jakie fajne kolce. W ogóle to wygląda jak jakiś portal. Zobaczcie, ten ult wygląda, jakby tutaj była dziura i to by był portal, tylko że kolce są i w ogóle, ale naprawdę ten skin bardzo ładnie się prezentuje. Gadżet, nic się nie zmieniło z gadżetem, ale naprawdę świetnie się prezentuje ten skin. Tak, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 50 łapek w górę, ja jutro tego skina kupuję na odcinku. Więc zostawiajcie szybko łapkę w górę, abym mógł kupić tego skina na jutrzejszym odcinku. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że w dobrej kolejności poustawiałem te skiny i mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!